W związku z tym, że wiosna już w pełni, dni są coraz cieplejsze, a majówka zbliża się dużymi krokami, specjalnie dla Państwa zbudowaliśmy nowy pawilon ogrodowy, a w nim znajdziecie Państwo szereg nowego wyposażenia ogrodowego i wypoczynkowego. W naszej ofercie znajdziecie Państwo szeroki wybór leżaków doskonałych do ogrodu, na balkon lub na plażę,
Away. 'Cause every day is a new,
huśtawki ogrodowe i cieszące się coraz większą popularnością podwieszane fotele potocznie zwane kokonami.
and you wanna make it last forever. We'll keep it together, 'cause it keeps getting
Posiadamy też ogromny wybór stołów i foteli ogrodowych, w tym stoliki i krzesła dla najmłodszych.
and move ahead to your destination. Shine so bright. Be the light of a new creation. If the world is a stage, better start the show. Seven, eight, nine, ten, ready, set, let's go. Turn it on, turn it up. Are you ready to find your way? 'Cause every day is a new day.
Polecamy też zapoznanie się z asortymentem ogrodowym, takim jak donice drewniane, płoty, pergole oraz sztuczna trawa. Pełen wybór produktów znajdziecie Państwo w naszej mrówce w Działdowie, przy wyjeździe w stronę Nidzicy, w naszym nowym pawilonie ogrodowym. Zapraszamy serdecznie.
I find the strength to make you bolder. Yeah.